Część z Was może pamięta, jak odbieraliśmy klucze do tej nieruchomości z Liamem. Give it to him. Liam.
Yes. Enjoy the house.
Thanks. Come on, Liam. Schowaj do kieszeni. Nie ten. Dzisiaj też w weekend jesteśmy z Liamem na inspekcji, zobaczyć, odebrać w zasadzie, zrobić ostatni snag list i zobaczyć jak gdyby, kiedy ta nieruchomość będzie mogła być wystawiona na market. Mała <laughs> Mała tutaj objazdówka z Liamem. Możecie zobaczyć, jak to wygląda właśnie na wideo, które zaraz się ukaże. Poniedziałek, mroźno, pogoda nie rozpieszcza. U mnie dzisiaj, u mnie dzisiaj dzień trochę na projekcie Garage Lift, gdzie z rana chłopaki przyjechali rozłożyć scaffolding. Zrobili nam taką platformę, żebyśmy mogli zainstalować sobie naszą belkę Ridge Beam, na którym opierają się wszystkie krokwie rafters, więc ten, tą metalową belkę musimy zamontować. Chcemy robić to w sposób bezpieczny, więc wzięliśmy po prostu, e, zrobiliśmy, e, firma zewnętrzna tutaj scaffolding, e, supplier nam postawił rusztowanie, mamy platformę, możemy sobie bezpiecznie chodzić, pracować, więc e, to na, na projekcie Garage Lift. Musimy zabierać się już za dach, więc, e, no więc trzeba tam troszkę przyspieszyć. Murarza mamy już z końcem przyszłego tygodnia zaczyna murarz, więc to na Garage Lift. Część z Was pewnie myśli, skąd, skąd u mnie taka seledynowa bluzka, nowe, nowe e, uniformy dla chłopaków, więc no tak, wydaje mi się, dajcie znać, co myślicie, wydaje mi się, że Jędrzej tutaj się postarał, quality i, i, i jak gdyby nasze logo, wszystko jest jak powinno być. Wspomnę może, bo mi się to zawsze jak gdyby będzie chyba przypominać. Jesteśmy, historia, jesteśmy w gazetce, lokalnej gazetce i promujemy tam swoją firmę jako House Extension Specialist, czyli firma, która specjalizuje się w dobudówkach. No i ta gazetka przychodzi do nas do domu. No i dzieciaki zawsze tam oglądają, tam są jakieś tam, nie wiem, różne biznesy i jak gdyby newsy, informacje z naszej wioski i z, z miejscowości wokół. No i tam my jesteśmy tak samo. No i kiedyś, kiedyś powiedziałem córce, która ma półtora roku, że taty firma, tak? Że, że o, zobacz, mówię Nelly, tutaj taty firma, nie? W gazetce. I od tej pory, <laughs> gdzie ona zobaczy logo, czy gdzieś tutaj, czy gdzieś na YouTube, czy na czapce, to zaraz taty firma, taty firma. I, i w sumie taka duma i miód na moje uszy. I ostatnio był, był u nas mój brat, nie? I, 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 i takie śmieszne zdanie powiedział, ale w stu procentach prawdziwe, że córeczka wie, jak się wkupić w tatę, w taty, no w taty serce, jak trafić do taty, tak? Jak zagrać na moim, nie wiem, czy ego, czy, czy, czy jak to nazwać, ale na pewno, na pewno takie rzeczy, no pojawiają, pojawia się od razu gdzieś tam uśmiech, tak? Gdzie, no mówię, półtoraroczne dziecko gdzieś tam widzi, widzi nas i to wszystko, widzi nasze logo, widzi gdzieś tam, nie wiem, czy umie, czy, czy, czy gdzieś tam, mówię, w gazetce, czy na, na YouTube, mm, widzi logo i od razu reaguje, o taty firma, taty firma. A takiej się to podoba, bo wie, że jak gdyby ja od razu ją, ją pochwalę i uściskam, że za każdym razem to mówi, a ja za każdym razem ją oczywiście pochwalę i przytulę i tak dalej, więc no mamy taki, mamy taki układ i wydaje mi się, że e, chyba tak jest, że nie wiem, dajcie znać, co myślicie, że, że, że córki ojców to, to z reguły są takie mm, oczka w głowie. Ja myślałem kiedyś pewnie, że będzie inaczej, ale wcale się chyba nie będę przed tym bronił. No i pewnie też tak będzie u nas, że Nelly jak dorośnie, no to mm, no nie wiem, może się to zmieni, ale na, na razie, na razie jest taka córeczka tatusia i gdzieś tam jak, jak ja jestem, to zaraz o tata, tata, tutaj już się cieszy, że przyszedłem z pracy, yy, czy zaraz mi coś tu pokaże, jak tańczy, więc yy, No nie wiem, czy to, czy to jest jakoś tam genetycznie, że, że, że córki tak, tak mają, czy, czy, czy nie. Nie wiem, jak, jak, jak gdyby to działa, ale chyba coś takiego jest. Ja tymczasem zaraz jestem w biurze, na chwilę tylko wejdę, zobaczyć jakieś maile z, z, z weekendu, zobaczyć, zobaczyć się z Jędrzejem i, i zdać update odnośnie nieruchomości, którą wynajęliśmy. Teraz mamy też pokoje do wynajęcia, więc, więc jak gdyby chciałbym się dowiedzieć, gdzie tam jesteśmy z tymi tematami. No i dzisiaj spotkanie z inwestorem. Bardzo, bardzo fajny dzień. Inwestor z Londynu przyjeżdża, pokazuje mu nieruchomość, którą mu znaleźliśmy, którą kupił dzięki nam, sporo poniżej wartości rynkowej. Fajny two bedroom, two bedroom semi-detached, czyli dwu, dwu, dwupokojowy domek, bliźniak. No i co? No i pokazuję mu tą nieruchomość. Zobaczymy, zobaczymy, jaki tam mamy plan na remont. Zrobimy tak, żeby jego wizja oraz nasza wizja się pokrywały z, z remontem, z kosztem remontu, więc przedyskutujemy na pewno ten temat. No i później, później pojedziemy na nieruchomość, kolejną nieruchomość, którą mu znaleźliśmy, którą zabezpieczył sobie i będzie kupował przez nas też w Doncaster, więc pewnie większość dnia, większość dnia tutaj spędzę z inwestorem. Pokażemy Wam też na pewno jakieś ujęcia z tego, z tego nowego zakupu. Ja mam już klucze ze sobą, klucze odebrałem w zeszłym tygodniu, więc Wy zobaczcie, jak, jak to wygląda, jak to mieszkanie wygląda i dajcie znać, co myślicie.
Cześć Wam, jest y, prawie szósta wieczorem. Czekam na inwestora z Londynu, żeby pokazać mu nieruchomość, którą mu znaleźliśmy. Y, jestem gotowy. Tak to wygląda. Jestem gotowy robić notatki. No i planować tutaj remont dla inwestora. Y, jest ciemno, więc za dużo nie zobaczycie. <clears throat> Generalnie fajny domek, semi-detached, za chyba sto pięć tysięcy, z tego co pamiętam. Więc y, na pewno będą filmy i zdjęcia z tego.
z, te, z tego domku, więc zaraz się zabieram za robienie tutaj notatek i planowania, planowania właśnie remontu dla inwestora, który zaraz powinien tutaj się zjawić.
Cześć, dzisiaj środa, jestem na konferencji w Londynie Build Expo. Jest to konferencja poświęcona e, branży budowlanej, branży, branży konstrukcyjnej, budownictwie, architekt-, architekturze. E, I generalnie przyjechałem tutaj trochę zaczerpnąć inspiracji, trochę wiedzy, kontaktów. Mam też spotkania e, z inwestorami, e, którym szukamy nieruchomości na północy Anglii, więc większość naszych inwestorów jest generalnie z tych okolic, z Londynu, z południa, więc przede mną na pewno bardzo pracowite następne dwa dni, dużo, dużo nowych kontaktów na pewno na spotkaniu, dużo wiedzy, ale i też spotkań z naszymi inwestorami, czy też z kolegą ze szkoły, który tutaj, tutaj mieszka, więc na pewno będzie więcej, więcej update'u i więcej z tego wydarzenia. Jestem po pierwszym dniu London Build Expo. Na pewno branża, która się rozwija, to jest właśnie branża budowlana. Jest tam wiele jeszcze rzeczy do poprawy. Był jeden taki właśnie panel, gdzie były poruszane kwestie związane z planningiem i tam na pewno jest jeszcze dużo rzeczy do poprawy. Byłem na panelu, gdzie były poruszane rzeczy z zastosowaniem technologii jak gdyby w branży budowlanej, data analytics. Jak gdyby oddźwięk był taki właśnie, że jest tam bardzo dużo jeszcze rzeczy do poprawy w stosunku do, do innych, do innych branż, więc nie zwalniamy tempa. Na pewno będziemy dużo czasu inwestować i jeszcze, i jeszcze na pewno firma budowlana będzie się rozwijać jeszcze bardziej. Fajnie, bo udało się połączyć z kilkoma mm, organizacjami, które pomagają właśnie wejść w public sector. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku chcemy bardziej wejść właśnie w public sector, więc na pewno warto było przyjechać dlatego jakieś tam nowe kontakty, bardziej właśnie gdzieś tam lokalnie mamy kontakt, czy to do organizacji, które pomagają, rządowych organizacji, czy jako Federation, jako members of Federation Master of Builders, tak samo mamy, mamy, mamy pomoc od nich, więc na pewno na plus wnioski. Tak jak mówię, branża, w której jest jeszcze bardzo dużo rzeczy do poprawy, widzę tam masę możliwości, gdzie można poprawić rzeczy, czy to jeżeli chodzi o budowanie, czy jeżeli chodzi o e, zastosowanie technologii w tym sektorze. Mm, Jest to sektor na pewno, który, który, który mnie, mnie jak gdyby fas- fascynuje i na pewno będę w tym, czy, czy tak jak mamy firmę budowlaną, firmę konstrukcyjną, będziemy ją rozwijać. Jest to bardzo powiązane z tym, co robimy też y, w nieruchomościach. Więc taki właśnie oto wnioski, e, takie właśnie oto wnioski z pierwszego, pierwszego dnia na Build Expo w Londynie. Dzisiaj kolejny dzień e, Build Expo w Londynie. Zobaczcie sami, <clears throat> jak to wygląda, ile jest stanowisk, ile jest e, paneli, prelekcji. Więc to jest strefa poświęcona e, Fire and Security. To jest bardziej strefa poświęcona budownictwie. No i mamy różne standy, Digital Construction, e, wszystkie odnawialne źródła energii, networking, rządowe instytucje tutaj na górze. Więc naprawdę jest, jest tutaj masa rzeczy. Sustainability Stage, e, Skyscrapers and Tall Building Stage, A I. Więc jak widać, naprawdę jest tego. A dzisiaj przede mną kolejny dzień i już jadę do, do, do Doncaster. E, Spotkanie, spotkanie ze znajomym. Dużo jeszcze pewnie paneli e, przede mną. Muszę zobaczyć, jak sobie to wczoraj zaplanowałem. Gdzieś dzień, dzień wcześniej sobie wypisałem rzeczy, które mnie interesują. No i dzisiaj mam zamiar, dzisiaj mam zamiar iść na te właśnie wybrane przeze mnie panele. E, Spotkanie ze znajomym, wczoraj spotkanie z naszym inwestorem, któremu zrobiliśmy buy to let w Doncaster. Do tego właśnie inwestor wyraził chęć e, dalszej współpracy, więc staramy się podnosić, podnosić standard i cieszy nas to, że, że to jest naprawdę pozytywny feedback, że po tym, jak znaleźliśmy inwestorowi nieruchomość, później zrobiliśmy mu pro, e, project management, on miał już jakąś tam agencję, no ale zdecydował się skorzystać z naszej, z naszej agencji, więc na pewno to cieszy. E, No i napawa optymizmem na przyszłość. Ja tymczasem zabieram się, e, zabieram się do e, zaplanowania mojego dzisiejszego dnia tutaj, znalezienia prelekcji, które, które mnie interesują. E, Jak widać, jest to naprawdę duży, duży, duży expo e, pierwszego dnia. E, Cały dzień z mapką.
Piątek i kolejny tydzień w zasadzie zleciał. Wróciłem wczoraj z targów z Build Expo w Londynie. Masa jak gdyby nowinek, jeżeli chodzi też o to, co, co my robimy w swojej firmie konstrukcyjnej, to generalnie niewiele się zmienia, po, niewiele się zmienia w moim myśleniu po tym evencie. Jesteśmy na dobrej drodze, mamy czy software, którego używamy, czy wyceny, w jaki sposób to robimy, czy ogólnie rozwój, w którą stronę chcemy iść. To jak gdyby na pewno, na pewno po prostu tylko trzeba to robić, bo już to, już to po prostu kiedyś wymyśliliśmy. Więc teraz ta najważniejsza rzecz, czyli trzymanie się planu. Często, gęsto mamy tak, w szczególności gdzieś tam chyba osoby, które są kreatywne. Obserwuję to na każdym kroku generalnie, czy w rodzinie, czy, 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 czy wśród znajomych, że co chwilę przychodzą nowe pomysły, ale tak naprawdę klucz jest w trzymaniu się planu i to jest najważniejsze, żeby jak sobie obierzesz jakiś plan, żeby się go trzymać, więc my, my wiemy, że po prostu musimy trzymać się tego, tego planu i tej ścieżki, którą sobie tam kiedyś już wytyczyliśmy w tym, w tym biznesie i strategii, strategii, którą sobie wyznaczyliśmy. Więc to na pewno na plus. Ja jadę właśnie do chłopaków na projekt Garage Lift. Musimy zaplanować i przemyśleć cały etap robienia dachu. Mamy z tyłu dormer, duży dormer na całą szerokość budynku, no i z przodu mniejszy dormer, więc chcemy, chcemy mieć pewność, że to wszystko się zgrywa. Budowanie na, na istniejącym jest, jest o tyle trudniejsze, po prostu często, gęsto gdzieś tam ściana może uciekać, więc u nas tak bynajmniej jest, więc no, więc wiadomo, trzeba to wszystko dobrze zaplanować. Buy to let, który skończyliśmy dla, dla inwestora. W przyszłym tygodniu już będziemy ten, ten, ten domek właśnie wrzucać na market, wynajmować. W przyszłym tygodniu także wrzucamy nasz dom w Sheffield na market.